Będę nagrał poradnik, jak zrobić kostium tak klikamy w Aternosa i klikamy. No i tworzymy sobie serwer. Ja sobie zmienię ten i ten. Opcja szybko zmienię. Bo nie chcę mi się wybierać pluginów. Jak zrobić kostium. Trzeba usunąć znaki specjalne. Dobra. Serwer włączamy. Dobra, kamera mówi 3. No i ja robię teraz cięcie. Dobra, jak już przeszliśmy do Minecrafta, to idziemy teraz do mojego Discorda, link macie w opisie i pobieramy kostiumy. Klikamy tu, kopiujemy, Ctrl C, pliki, plugins, script, no i tutaj dodajemy kostiumy kropka sk.
Daj w opisie ten skrypt do kostiumów.
Dobra, no i tu zapisz. Teraz idziemy do Minecrafta. SK reload. No i reload. Dobra. I teraz cześć. Musiałem na chwilę tego podać. No dobra. I tu tak, ja muszę sobie włączyć kreatywą, bo mnie zabijam. SK reload. No i tu nazwę naszego tego. Musicie to nazwać kostiumy. No i nam się Wiem. Nam się tutaj żal dwa. No i teraz mamy kostiumy. No i tu mamy trzy kostiumy. Zabójczego królika, przeciwzakażeniowy i kostium walentynkowy. I teraz tak. I teraz nie możemy z taki wziąć. Więc pisz. I jeszcze mamy tę szafkę. No i tu możecie sobie dać. Dobra. <sighs> Teraz piszemy tutaj. No i tu wpisujemy custom.
Dostaniesz resztę tego.
Custom code. No i enter. No i bierzemy. I tu on daje różne efekty, na przykład 5 serc. To on daje siłę 2 po zbiciu totemu, to piszemy to, ten. Mamy tu pośpiech oczywiście. I zaraz mam totem. Czekać, kostium. No tak, bo kostium królika właśnie ten. No i widzicie, przez kostium królika właśnie dostajemy obrażeń. Teraz pięknie zabije ten typ. Jedno serce, no błagam. No i tu mi dało właśnie siłę 2. Teraz kostium, kostium, no i sobie możemy wziąć.
Ojej.
No i tu teraz przycisk zegarek wydaje nam 3 serca i jeszcze coś tam. No i widzicie, tu mam 3 serca. O tu. Walentynkowy jest najlepszy i to on daje aż 5 serc, więc ja się. No i możemy tak sobie okładać serca. Możemy właśnie zrobić skrzynkę z kostiumami jak na moim serwerze skład 9.aternos.me, więc no. Więc jak wam pomogłem, zostawcie suba i lajka, ja kończę ten odcinek, nara.